Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku, oczywiście z DeathRuna, dokładnie tak. Liczę na to, że może coś mi się uda dzisiaj wygrać, naprawdę na to liczę, to byłoby mega piękne. Także wow, wszyscy mnie wyprzedzili już na dzień doberek, wow, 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 zasłaniasz mi, nie kasuj tego, Plix, dobra, oj kurde, w sumie mogłem pobiec, ale nie pobiegłem. Fuck, czemu tu jest? <laughs> Myślałem, że tutaj sobie tak scheheszkuję i pobiegnę, ale to nieważne, lecimy, DeathRun, DeathRun, biegnij albo zostań strollowanym przez kurde przeszkadzających, wow, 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 wow. To było złe wybicie, ale dobra. Lecimy, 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 tutaj są pokasowane pułapki, czyli ktoś tutaj już przede mną sobie pobiegł, ktoś mnie ściął przez chwilkę Minecrafta, ale to nic, ale to nic, bo ja tutaj biegnę, o nie, coś tu się tutaj wylewa. Niestety, czekamy, czekamy, dobra, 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 lecimy, lecimy. Także dogoniłem jedną osobę, która właśnie, tak, że tak powiem, hashtag została <gasps> strollowana. <laughs> Kolejna osoba została strollowana. Takie trolle w DeathRunie, fajniej to wygląda. Znaczy, no fajniej to brzmi, jak się powie, że ktoś został strollowany, aniżeli ktoś został zabity, nie? Także okej. Bardzo, bardzo brawo. Wow, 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 wow. Pyk. Dobra. That's right, nigga. Tutaj pewnie będzie przypał. Będzie klops. A ja mówię na to hops. Pyk, pyk, pyk. Woohoo! Czwarte miejsce, ale i tak nie było źle, patrząc na to, że wszyscy wbiegliśmy no, w przeciągu tych 3 sekund od pierwszego miejsca. Także jak najbardziej git. Dobra. <laughs> Dawaj 3x180 na odcinku. <laughs> Tak, tak. Już biegnę, nie? <laughs> Na co mogę wołtować? A już za późno. Teraz to tak szybko chodzi, że nawet nie wiem, na co zawołtować. Normalnie wbijam, a tu już koniec, nie? <laughs> Dobra, to ta mapka jedna z tych nowszych. Także zobaczymy. Zobaczymy, czy mi tutaj wyjdzie, czy... <gasps> Przeszkadzam! Przeszkadzam! Okej. Free to uno potato. Willkommen, willkommen. A się wszyscy nagle rzucili, nie wiem po co. Także sobie tutaj biegnę. Tak, tak. Fire Arrows! Pach, kurde, Polaka puszcza, ale kurde, jakiegoś drugiego gościa za nim niekoniecznie. Fire Arrows! Sorry, to tym razem cię uderzyłem, no ale... No sorry, no to chodzi tutaj, że mam przeszkadzać. <laughs> Dobra, lecimy, co tu jest? Remove Light Guide. W sumie oni tu mogą przeskoczyć na jakimś jednym boosterku, nie? Także... Plup i tyle, no nie? Co tu dużo mówić? Tylko to mogę tutaj <laughs> zrobić akurat. Także dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, przeszkadzamy, przeszkadzamy. Chodźcie, zapraszam, zapraszam, wreszcie ja mogę kogoś potrolować tutaj. Dawajcie, dawajcie.
Co tak długo muszę czekać? Chodźcie, chodźcie. Tu jest bardzo mega fajnie, ekstra, mega, hiper przyjemnie. Tak. A cześć! Aha, tutaj podpalało, dobra. To jeszcze nie do końca wiem, co wszystko robi, bo nie wiem, czy przeszkadzałem już na tej mapie. O, spawn wall. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Siema, chcesz wbić się w ścianę? Siedź, za późno, za późno, za późno. <laughs> Ha, mam cię! Yes! No biegnij, biegnij, biegnij. Masz, wygraj sobie. <laughs> Up. Dobra. Dobra, okej, rozumiem. Co to robić, co to robić? Ja <gasps> tu mam na górę biec, na górę biec, na górę biec, na górę biec, na górę biec. O! Dobra, wysadziłem. Chodźcie, dogonię. Duże ci fory dałem, także teraz ja cię tutaj pogonię. <gasps> A, dobry, dobry. Dobry Andrzej. Dobry Andrzej. Ach, kurczę, zdążył. Dobrze. GG. <laughs> Dobra. Okej, czasami kogoś tak mogę sobie puścić. Oj! <laughs> Okej, zdążył. Dawaj szybciej, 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 szybciej. Dałem ci for, bo flaga Polski. Wziął. Dobra, tamtego już tak nie zdążę. A jak ci nie pasuje, jak przeszkadzam, to kurde, następnym razem masz fokus. <laughs> Ja no podziękował, także gitarka. No cześć. No witaj. Masz przecież booster. <laughs> No miałaś booster, czemu nie użyłaś? Teraz masz przypał, bo czas się kończy. Ciekawe, czy zdąży. I czy ja zdążę jeszcze wysadzić. O, już koniec. Czyli co, dwie osoby puściłem tylko? Ha, to się nazywa dobre przeszkadzanie. <laughs> Okej, dobra. Gitarka, gitarka, fajno, fajno. No w sumie tutaj już się kończy odliczanko. Zawołtuję sobie na co? Na nic w sumie. Co ja? <laughs> Kurde, już myśleli, że skończyłem nagrywanie. Tak, tak. Tu nie ma gdzie. No, to napisałem. Aj, nie mogę na czacie pisać. Gdzie potrójna 180, skoro kurde... No mówię, na tej żadnej mapie nie ma takich 180. Znowu przeszkadzam. No okej. No to dzisiaj troluję. <laughs> Trollowanie w DeathRunie od Verteza. Cześć. Pa, ja tu z jakimś ziomeczkiem przeszkadzam ode mnie. Siema, dobra, spadajcie. Kto chce, to niech spada. Dawaj, Kamil, trolujemy. Troll level. Kurde, YouTube.
Taka muzyczka stara. Dobrze. Explode Gorge. Alright. Woohoo. Hello. A to jest śmieszne. To jest takie złe miejsce. Ja to pamiętam. Ty, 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 ty. A kogoś ubiłem. Oh yeah. <laughs> Cześć, cześć. To twoje. Dawaj, trolujemy ich. Dan, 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 dan. O, ktoś spadł. Przepraszam. <laughs> O to tutaj chodzi. Troll them all. Pump, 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 pump. Coś długo tutaj czekam. Patrzcie, Polska ciągle na przodzie, na prowadzeniu. Dobra, macie. Oj! To było instant podpalenie, nie? Fire Snake! A, dobry! Sorry. <laughs> A, kogoś wraz ubiłem. <gasps> To złe miejsce! Peng. Ups. <laughs> Sorry. <laughs> No dawaj, na zielonego. Sorry, it happens. Dawaj, bo tu dużo ludzi. A, teraz nie. Umpc, umpc. O, ja tu czekam. Dobra, ty masz flagę Polski. A to tamten też, co wtedy go puszczałem. Dobra. No leć, leć, leć. No leć, leć, leć. <laughs> I co tak dużo widzów dzisiaj, nie? Zauważyliście? Na czacie, kurde, wszyscy prawie po polsku piszą. To się nazywa. Yp. <laughs> Jakich cofnąłem, nie zdążył. 3 sekundy. Patrz, jeszcze zrzucę kogoś. On miał flyhacka, ja to widziałem. <laughs> GG. Dobra. Kurczę, chyba złym osobom, złe osoby chyba wygrały, bo wszyscy wyszli. <laughs> Dobra. Ja sobie wejdę tutaj. O. Będę miał czas na coś, na zawołtowanie. Wiem, co zrobić. Czekajcie. Settings. Change role. Random. Random role. Okej. Może teraz nie będę przeszkadzał. Bo tak pod rząd trollować to tak trochę niezbyt. <laughs> Dobra, you are a runner! Yes! Na mapie Valtir. No to powaltirujemy. O nie, czy to ta zła mapa, której tak ostatnio... O nie. Ty, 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 ty.
Ile oni mają punktów? 500 000 punktów, ile wy tu gracie, halo? Ja rozumiem, że fajna minigierka, no nie? I tak dalej, ale kurde. Ile tu trzeba grać, żeby mieć 500 000 punktów? Albo lepiej, milion! Trzeba być, kurde, nie wiem. Proszę. <laughs> Into the castle. Ten, ten, ten. No nie, no naprawdę, znowu się w tym miejscu wrąbałem, bo byłem na podwyższeniu. Ja tutaj hehe sobie myślę, nie? Że jestem super kozak, że mnie tutaj nie dosięgnie, a tu co? Jajeczko. Ha. Tak myślałem. Pyp. Dobra. To było bardzo tutaj wymagane. Jak najbardziej. Oh yeah, alright. Lecimy, lecimy. Co ty tu robisz? Ziomeczku? Z krzywej doli? Uuu, woohoo. O nie! Och! Co ja robię? Nie! Czemu mnie cofnęło? Ej! Halo, antycheaty! <laughs> Czy wy to widzicie? Ta gra mnie troluje! Pyk. Dobra. Super. Super, udało się. Pup. Ekstra faza, gastrofaza, lecimy, lecimy! Woo! It's time to jump! Tak, to ta najgorsza mapa na świecie. <laughs> Dobrze. W sumie źle, bo zaraz będą mnie tutaj specjalnie ubijali. Ubijacze jedne. O! Chyba ktoś się pośpieszył, co? Pyk. Czemu? To było w lewo, a nie prosto! Przecież bym to wygrał, tą mapę! Halo! Widzieliście to? Ja użyłem boostera, który odbija w lewo, a poleciałem prosto. No nie! No nie, patrzcie, pierwsze miejsce! Przepadło mi, bo kurde booster mi źle zadziałał. Co za gówno booster. O, tak to napiszę. O, bo to naprawdę, to nie jest kupa, to już jest po prostu jedno wielkie G. Ja pierdzielę. A spadłem później... Nie, po prostu... <laughs> No i patrzcie, już piąte miejsce. Nie, kuźwa! Czemu to ostatnio tak działa, jakby nie chciało działać? Przecież to jest patologia, normalnie. Patologia. Dobra, kurde, masakra. Użyłem boostera w lewo, a poleciałem prosto. Gyzy. Ech. Normalnie ech. Po prostu żal słów na tą minigrę czasami. To, co tutaj się dzieje, to jest naprawdę masakra. Normalnie masakra. Vote 3, o. No kurde, pierwsze miejsce by było. Gdybym po prostu sobie na przykład poczekał chwilę, żeby odpalił na kogoś booster i sobie poleciał bez boostera, nie? No masakra, po prostu się zastanawiam, czy przestać korzystać z tych boosterów, no bo to, co ostatnio się dzieje, to wy widzicie. Ostatnio w odcinku miałem identyczną sytuację, że chciałem się, kurde, odbić, a poleciałem gdzieś nie wiadomo gdzie.
Ech, napiszcie hashtag zły booster. O, po raz kolejny, bo to naprawdę. Tylko przez to poleciała tak naprawdę przegrana, bo chciałem kurde oszukać tego przeszkadzającego. Chciałem kurde użyć boostera. A co? Kupa. <laughs> Nie no, masakra, masakra, naprawdę masakra. Normalnie mnie zeźlili, a już była szansa na podium, nie? Kurde. A tak to pupka. Co to za mapa wygrała tak właściwie? Cave, dobrze, dobrze. Czyli mój vote coś tutaj zrobił, także bardzo mnie to cieszy. No co, lecimy. O, Kamil znowu przeszkadza. Pyk, pyk. Cześć Kamilo! Uuu. I zostawię to niestety już bez komentarza. Dwa boostery. <laughs> No dzięki Kamil. Pisałeś, że kurde, że tak fajnie ekstra mnie zabiłeś. No i ja tutaj nic nie mogę zrobić, ja muszę poczekać, bo już nie mam ani boostera. No cześć, tak, zabiłeś mnie wcześniej. Niestety. Niestety. Nie byłeś taki, żeby mi to tutaj... Nie! God damn it. A, na szczęście tutaj było to. Checkpoint. Dobra. Poleciałem, bo oni lecieli, nie? A! Jest, jest. Och! Och, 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 dobra, dobra, dobra. Nie klikaj! No ty dziadu jeden! Kurde. Wygrać nie da. No nie wysadzaj. No patrzcie, jaka parówka z niego. Normalnie jesteś parówką. Parówa. <laughs> Się sfokusował na mnie. No nie, no po prostu. To serio fokus, bo teraz poczekał na mnie. No kurde, weź tu wygraj. Halo. Halo. <laughs> Kurde. Masakra. No wysadź ich, no wysadź ich, no wysadź. Super. Super. A cię kurde teraz wziąłem, strollowałem. Kto teraz kogo troluje? God damn it. Pewnie teraz leci za mną, żeby mi przeszkodzić. Ja to wiem. Ja to wiem, ale próbuję to wygrać. Próbuję to wygrać. Patrzcie, ostatnia prosta. Meta! Meta będzie! Jest, kurde, pierwsze miejsce! Dobrze! A go wziąłem, strollowałem. Kurde. Kurde. Z fokusem wygrałem. Uff. Myślałem, że się nigdy nie doczekam na DeathRunie wygranej, bo ostatnio to, co się tutaj dzieje, to normalnie masakra. Jeszcze jak kurde się sfokusuje przeszkadzający, to już w ogóle. <laughs> Ale kurde, tutaj było widać, nie? Czekajcie, tutaj nie. Gdzieś tu mi przeszkodził tak bardzo. O, tutaj, wysadził ich? Nie, tutaj już mnie gonił. Gdzieś na mnie poczekał, kurde. Halo, Kamil, czemu mi tak robiłeś? Ja to widziałem.
Gdzieś tutaj, kurde, było coś takiego, że tak cofnął do mnie. Chyba tutaj, no tu, o, tutaj to było, że tak cofnął. A, kurde, ale mi się udało, ale mi się udało. <laughs> Mam cię. Ja czekam, ja sobie chcę stanąć na podium. <laughs> Po długim czasie w DeathRunie chcę stanąć na podium. Właśnie tak, jest, kurde, udało się! Jest! Siemano! Uff, naprawdę. No tak, tak. Fokusowałeś się. A później nie zdążyłeś za mną. Ja widziałem. Ja widziałem. O nie, to ta nowa mapa zła. Dobra. Szybko wbiłem, kurde, na mapeczkę, żeby nic szybko nie dobił. O, to złe miejsce ostatnio, co się strollowałem tak strasznie. <laughs> Dobra, tu pozdrawiają was na czacie, także czujcie się pozdrowieni. <laughs> Jeden. Let's go! Szybko! Uff, zdążyłem. Pyk. Dobra. Sometimes it's good to wait here. Pyk, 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 pyk. Nice. Nie wiem, co tu się dzieje. A, woda. Kurde, mogłem przebiec. Ale zrąbałem. Pyk. Zrąbałem akcję. Po całemu. O, dobra, dobra. Tutaj się z gościem jakimś strzela. To jest szansa, żeby się, kurde, lepiej ci polecieć daleko. Nie, nie rób coś. Czemu temu pierwszemu nie postawiłeś tylko akurat mi tą ścianę, co? Kurde! Dziadu jeden. Dziady. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Nie mam niestety boosterów. Kurde, tu mnie powyprzedzali. Na szczęście w tej mapie chyba za bardzo sfailować boosterów nie idzie. Pyk, pyk, pyk. Kurde, jak wy tam wskakujecie? Macie te mapy obeznane. Pyk. Dobra, pyk, dobra. Tutaj było coś dziwnego wtedy. Pyk. O, widzicie, jak mnie teraz wybiło? Bo w ostatnim odcinku nie mogłem tam doskoczyć. Nic mi nie. Czemu? Czemu tu nie było dżemu? Kurde, ale by się udało przeskoczyć. Uuu. Dobra, dam sobie radę. Chyba wyprzedziliśmy największego fokusiarza ever. Pyk, pyk. O nie, o nie, o nie, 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 dobra. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Nic nie widzę. O, dobra. Pobiegła dalej. To zły znak, to zły znak. You died? No ty kurde parówko!
Ja pierdzielę! God damn, no i nie mam boostera! Dawaj, nie wyprzedzicie mnie! Ech. Pobiłeś stary rekord o 12 sekund! What? Ja pierdziule. Oni mi celowo dawali, kurde, fory teraz. Ja to widziałem. Dzięki. <laughs> Kurde, o 12 sekund aż? No to nieźle, to nieźle. Coraz lepiej mi tutaj idzie. Co za typy? Czemu oni mają tyle punktów? A nie, oni mają 50 tysięcy. Ale tam gdzieś byli, kurde, po pół miliona, nie? <laughs> Pyk, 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 pyk. Dobra, ale widzieliście tutaj normalnie mnie teraz wybiło. Hello. Kurde. Siema. Czemu tamten gigant mnie zabił? Bym był drugi. God damn it. Dobra. Idę stąd, idę stąd, bo niecenzuralne rzeczy piszą na czacie. Halo, przepowiednio, weź mi wreszcie. No tak, tak. <laughs> Nie mam przepowiedni. <laughs> Co za zło. Ale pobawiłem się dobrze, trolując. Udało się być dwa razy na podium. To jest już, kurde, progres, taki mega, naprawdę. No i co, kurde, i ekstra, i ekstra. Troszkę się porage'owaliśmy, ale to normalka, wiadomo, jak tutaj was trolują, to trzeba się troszkę porage'ować, wiadomo. No i co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. O, dalej mam tą główkę, <laughs> taką wylosowałem. I taki efekt. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Także no. Wbijecie 3000 łapek w górę, tak pod koniec odcinka mówię. Skomentujcie, wbijemy, wbijemy, o. To będzie ekstra. A ja sobie dalej skina nie naprawiłem, że tam mam szare, kurde. Naprawię to, jak będzie mi się chciało. <laughs> Kto nie wie, o co chodzi, ten nie wie. Dobra. <laughs> Dzięki, na razie i cześć. Hej, hej!